Kochany, prujesz się troszeczkę, nie pruj się. Propaganda, której uległam, ale nie na tyle, żeby wydawać nie wiadomo ile pieniędzy na labubu. Tak wygląda oryginalne opakowanie labubu. Tak wygląda jego podróbka. Praktycznie identyczne. Różnią się tylko tym, że tutaj jest napisane Pop Mart, a tutaj te pop jest odwrócone. No dobra, no to otwieramy. A nie, najpierw trzeba tutaj pokazać, jakiego by się chciało. No to oczywiście, że sekret. Chciałabym sekret. Ja tak na serio, w sumie te dwa beżowe mi się podobają. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Wy zobaczycie pierwsi, dobra? I jaki? <gasps> Ale krzywy ryjec! On jest ranny. Kochany, prujesz się troszeczkę, nie pruj się. Nie pruj się. Ale wiecie co? Chciałam beżowy, a mam taki, który też mi się podoba. W sensie kolor. Tak wygląda moje labubu za 5 dych. Chyba muszę kupić oryginał, żeby porównać.